Witam wszystkich. Chciałbym jeszcze raz pokazać, jak dobrze rozumieć kurtozę tau. Otóż kurtoza tau, jak wspominałem, określa, jak dane są naszpikowane outlierami. Tylko że outlier to jest różnica, bo w rozkładzie normalnym outliery można łatwo wykryć, łatwo można je ocenić, no ponieważ to wynika z natury tego rozkładu. Gorzej, jeżeli dane mają rozkład BCPE, który modeluje kurtozę. Wtedy no tak ciężko zrozumieć na intuicję, zobaczyć, że dane są outlierami, bo w rozkładzie normalnym, jeżeli mamy coś takiego, to wiemy, że tych outlierów nie ma, ale jeżeli mamy coś takiego, to wiemy, że tutaj gdzieś pojawiły się outliery. Tak więc to jest to trudniejsze w rozkładach ze zmienną z tak wieloma parametrami jak BCPE. No i zadajmy przykład. Mamy tu jakieś dane, które zostały wymienione przy pomocy fitDist, że reprezentują dane z rozkładem BCPE, czyli takim, gdzie mamy zmienną kurtozę, skośność. No i tak wyglądają one w oryginale. No i zobaczmy, co się stanie, jeżeli obliczymy tą kurtozę. Widać, że w pewnych obszarach ten rozkład BCPE gorzej opisuje, gdzie jest niska kurtoza, w innych obszarach lepiej opisuje. No i tak więc, jak tu zrozumieć tą kurtozę na tym przykładzie? Najlepiej coś zmodyfikować i zobaczyć, co będzie. Tak więc dobrym pomysłem jest zmodyfikowanie tych dużych wartości kurtozy, co mieliśmy tutaj. Zamiana ich na rozkład normalny, czyli zamiana po prawej stronie osi X wartości na wartości z rozkładu normalnego, żeby po prostu zaburzyć ten rozkład naszych danych, żeby w tym obszarze już tak nie odpowiadał temu rozkładowi BCPE, tylko rozkładowi normalnemu, co siłą rzeczy w tym obszarze po prawej stronie przy dużych wartościach na osi X zmniejszy tą kurtozę.
No i zobaczmy, czy to się uda. No i tak, no i tutaj zastąpiłem kurtozę nie zastąpiłem kurtozę, zastąpiłem wartości oryginalne, co miały rozkład BCP, wartościami z rozkładu normalnego. Zobaczmy, co się stanie z kurtozą. O, widać, kurtoza gwałtownie spadła. Tu była najwyższa, ona była mniej więcej taki miała przebieg, ale na skutek tego, że tutaj dałem rozkład normalny, ona gwałtownie spadła. Tak więc zaburzyliśmy rozkład oryginalny, zastąpiliśmy go jakimś innym i w ten sposób kurtoza spadła. Tak więc zaburzenie zadeklarowanego rozkładu, nawet przy pomocy rozkładu normalnego, spowoduje spadek kurtozy, czyli dane trudniej opisać jest zadeklarowanym rozkładem, czyli na przykład BCPE. No i to będzie tyle.